Cześć, witamy w Retrozrywce. W dzisiejszym odcinku kilka moich ulubionych scroller shooterów. Zapraszam. Lecimy dosłownie, ponieważ lecimy tutaj pojazdem jakimś dziwnym, kosmicznym w głąb jakiejś planety chyba. Po drodze rozwalamy, bombardując różne rakiety, zbiorniki z paliwem, które... To jest w ogóle abstrakcja w tej grze, że żeby dostać paliwo, musimy rozwalić zbiornik z paliwem. Tłumaczymy sobie to, to, to tak, że pewnie opary tego paliwa się jakoś w magiczny sposób tankują do naszego pojazdu. Yy, I co, lecimy sobie tak w dół, lecimy, lecimy. Musimy się dostać do jądra jakby tej planety. Chyba na Marsie jesteśmy, bo tak tytuł gry mówi, że Mars, więc tak sobie wtłumaczę. I musimy tam coś rozwalić albo coś stamtąd wydostać i potem z tym lecimy do góry. Nie pamiętam dokładnie, ale może się uda, to zobaczymy. To zobaczycie, co tam się dzieje.
Tak, jak przejdziecie, to co zobaczycie.
No <laughs> właśnie, chyba tak.
Nie będziemy nagrywać grania takiego.
No właśnie, bo ja to tam zresztą tak kiepsko gram, że zazwyczaj gadam, gadam, a tu się okazuje, że z pierwszej planszy nie mogę wyjść. I taka prosta gierka. No co my tu mamy do niszczenia? To paliwo, takie cosie, yy, rakiety i mamy tu jeszcze takie T N T. No w to nie możemy strzelać, bo wtedy niestety zginiemy od razu. Dobra, lecimy z następną grą, no to jest proste. Lecimy w dół i, i to wszystko. Strzelamy do tych obiektów, które nie przemieszczają się w ogóle, także prościzna. Ale nie wiem czemu, no mi się to podoba, lubię tą grę. I ja jesteśmy tu już blisko tego centrum. Paliwo mi się, jak widzicie, kończy, połowa, nawet mniej niż połowa została. I tu już zaczyna się troszeczkę trudniej, bo będą takie przeszkadzające elementy w postaci jakichś śluz czy czegoś i po prostu trzeba zapamiętać, gdzie one są, bo jak lecisz na ślepo, to zazwyczaj zrobi boom i po tobie, nie? Dobra, lecimy dalej, nie? Caverns of Mars! Tak po naszemu. To jest jakby klon tej poprzedniej gry, dosłownie identyko. Wszystko jest tak samo w tej grze, różnica jest tylko taka, że ten pojazd strzela z dwóch karabinków jednocześnie, a tamten strzelał na przemian. Prawy, lewy, prawy, lewy, nie? Ale generalnie wszystko jest to samo. Tylko jakby zobaczcie, że tutaj ten status H U D, czy jak to tam nazwać, ten wyświetlenie te, tych, tych, tych cyferków, <laughs> cyferków jest jakby dokładniejsze, więcej, więcej rzeczy widzimy, co tam, yy, ile punktów, ile statków mamy do dyspozycji, ale generalnie jakby ta sama gra, no wszystko o to samo chodzi. Taka ciekawostka. Lecimy w drugą część tej gry, Caverns of Mars dwa, która już jest jakby zupełnie odejściem od tej konwencji tej gry tutaj pokazanej.
Patrz, coś więcej jest. Coś do nas, coś leci w naszym kierunku, coś trudniej się robi. Ale generalnie o to samo chodzi. Nie, lecimy niby w dół. Dobra, druga, trzecia gra. I mamy to. Plansza tytułowa jest prawie taka sama, nie? Też widać, że jesteśmy jakby na, nad powierzchnią czerwonej planety. Tutaj już jednak lecimy w bok. Scrolling shooter jest w prawo, a nie w dół. No, jest to dość podobne do wielu innych gier w tym gatunku, gdzie po prostu lecimy w prawo i rozwalamy różne obiekty, rakiety, niszczymy paliwo, jakieś tam inne pojazdy. Jest to nawiązanie do jakiej gry? Kto wie? Robimy konkurs, kto wie co to, do jakiej gry, czy Piotrek, ty odpowiesz? Kojarzyć się z jakąś gierką?
To z Vanguardem.
Mnie się bardziej z Super Cobrą kojarzy.
No, w sumie.
Zresztą jedno i drugie będziemy wam jeszcze pokazywać. Dobra, lecimy z następną grą, która moim i chyba Piotrka zdaniem jest najfajniejsza w dzisiejszym odcinku. Zybex!
Tak jeszcze wtrącając, jak patrzyłem na Phobos, to widzę, że chyba twórcy się River Raidem inspirowali, jeśli idzie o przesuw ekranu.
Ekranu?
No tylko odwrócili kierunek, tak, żeby wiesz, no, żeby nie było zrzynki.
Może tak być. No tak. <laughs> Cóż mogę powiedzieć? Na początek to jest gra, do której często wracam ja, bo...
Pewno jest fajna muzyka.
Dokładnie. Znowu Adam Gilmore. Jeśli dobrze kojarzę, to znowu Adam Gilmore. Nie? Czy, czy tak?
Tak, Adam Gilmour.
Jest, Adam Gilmore, faktycznie. Grafika, Michael, tak, Owens i co tam, programowanie, Brian? Nie wiem, nie umiem czytać w tych języku. I tu już lecimy jakby ludzikiem, który siedzi chyba na takim jetpacku czy na czymś takim, nie? Coś tak. Siedzimy na jakimś fotelu odrzutowym. I tutaj w tej grze <clears throat> strzelanie odbywa się automatycznie. Postać... O, ja pierdzielę. Postać sama strzela cały czas. My fajerem wybieramy tylko rodzaj broni. Broń oczywiście musimy sobie najpierw zdobyć. Żeby ją zdobyć, musimy zniszczyć ileś tam odpowiednich przeciwników i wtedy z nich wyskakują te takie różne obiekty, tak? I te obiekty dodają jakieś tam nam profity, że tak powiem. Najważniejsze są oczywiście co? No broń, bo to, co przed chwilą złapałem, to tylko były punkty. Natomiast najważniejsze dla nas to jest zdobywanie mocniejszych broni. I one są różne. Jest jakby każda broń ma kilka poziomów, tak? Teraz strzelam tylko taką podwójną kulką. Jakbym więcej złapał tych znajdziek, to wtedy te kulki strzelają szybciej, szybciej. I są oczywiście, są jeszcze też inne rodzaje tych broni, że kulki strzelają też po skosach, że taki jakby promień lasera leci, że leci taka szer- taki szeroki pocisk, który też może nam utorować drogę, kiedy przez jakąś przeszkodę chcemy przelecieć. No generalnie im więcej złapiemy tych znajdziek, to wiadomo, że ta broń będzie lepsza, a mając lepszą broń, będziemy mogli dalej zalecieć, będzie łatwiej.
Eee, no co, no graficznie też całkiem fajnie ta gra wypadała, jak na tamte czasy to robiło wrażenie. Teraz bardziej tak sentyment, nie? Mi tam podoba się.
No nie mogę na to patrzeć.
Tak? Aż tak ci nie podoba? Nie no, zobacz, tu taki jest jakiś kosmiczny ten.
No nie mogę na to patrzeć, jak kaleczysz tą wspaniałą grę.
Tą wspaniałą grę, czyli to jest twój, twój konik, ta gierka?
Ja ją przeszedłem kiedyś normalnie na... Chyba bez kodów nawet.
Co ty gadasz?
No. To było bardzo dawno temu.
No spróbuj zagrać. Chodź, zagrasz sobie, ja popatrzę w kamerę. Bo ja widzę, że mi nie idzie. W ogóle co ja mogę zdziałać tym jednym pociskiem? No daj to spokój, nic mi się nie udało zebrać. Też trzeba było pamiętać, gdzie, które, w którym momencie jaka sekwencja jest, nie? Gdzie coś się pojawi, żeby wiedzieć, na, na, skupić się na strzelaniu w którego przeciwnika, bo się wiedziało, że z tego wyskoczy taka, taka znajdźka i ją warto zebrać, nie? Ty, ja nie będę kaleczył. Oddaję joystick Piotrkowi. Oj, nawet tego nie zebrałem, ja pierdzielę. Chodź, pograsz.
Dobra.
No cóż, kiepski jestem w Zybexa, jak i inne strzelanki. Do zobaczenia w następnym odcinku.
To jest jeszcze gra, w którą można grać we dwóch naraz. Ja sobie wezmę ludzika innego.
No tak, zapomniałem, że we dwóch można grać. Wtedy się łatwiej trochę gra, nie? Bo we dwóch atakujemy, to tak...
Tak. Gram pierwszy raz na Atari od, w tą grę od dawna. Przynajmniej pokażę wam, jak się zbiera broń. No, widzicie? I teraz mam inną broń. Wcisnę fire, to teraz leci takie coś. No ja się skupiłem, o. No tam były jeszcze jedne kuleczki. Lepsza broń. Niestety będzie ciężko. To są punkciki. Ogólnie jest tak, że broń można mieć do levelu czwartego. Jak się ginie, to się gubi level przy okazji danej broni. Chyba że tuż przed śmiercią zdąży się ją zmienić.
To pamiętam, tak się robiło.
No. Pru, pru. O, kolejna broń. To jest to, co zbierałem wcześniej, laser, a teraz taka tarcza, nie? Takie, że duże. Duże, ale słabe. Prawda, że gram lepiej od Przemka?
No zdecydowanie.
Jedyna moja, moja umiejętność w życiu. Tu trzeba teraz gdzieś być. O, i to mam już na najwyższym levelu. Przyda się na bossa na końcu, ponieważ każda plansza kończy się bossem.
Słyszycie, jak ten joystick skrzypi?
Tak. A co?
A w czym problem?
<laughs> Ma w czym problem?
Ta broń na tym levelu chyba ma jeszcze tą kulkę taką kręcącą się wokół postaci, nie?
Tak, od trzeciej chyba, albo od czwartego. O, trzeba się zmieścić, dobra. Od trzeciego. A, nie trafiłem go laserem. Teraz tu gdzieś. O nie, dwa razy tak samo poleciał.
Ninja!
Ninja, ultra precyzja. Widziałem w internecie filmik, jak ktoś z Zybexa po prostu tak rozpierdziela, czy ktoś. To... No to jest gra typu bullet hell, nie? Czyli, że dużo pocisków w ciebie leci, musisz robić uniki. I trafiłem kiedyś na taki filmik, gdzie to chyba matka opisywała schorzenie swojego dziecka. Było takie, że potrafi... gracz, dziecko, nie wiem, syn czy córka, potrafi po prostu wyminąć wszystko. Ma takie schorzenie psychiczne, że jest, no jest ultra precyzja w graniu. No. Boss jest dopiero od drugiej planszy. Ale już go pokonałem, już jestem lepszy od Przemka. Tak.
Czyli nie tylko omijanie, ale też refleks, nie?
Tak.
Żeby ten
No, to schorzenie. szesnaście planż jest, tak. Można sobie wybrać, do której chce się lecieć kolejn-, w kolejności, tak, ale od trzynastej trzeba przejść trzy wcześniejsze, żeby mieć tokeny, żeby odsłonić kolejną. Przyszedłem to kiedyś, a możliwe, że chyba na kodach, nie pamiętam. Chyba na kodach mogłem grać, na nieskończonych życiach. No, to na razie.